Michał, kapitalnie wchodzicie w to spotkanie. E, przycisnęliście rywala, czego efektem też był ten błąd, ta ręka, rzut karny, który wykorzystujesz na bramkę. No ale dwie, trzy minuty później e, tracicie gola. Czego zabrakło? Koncentracji i, i czy nie podcięło to trochę wam skrzydeł?
No tak, no bardzo fajnie zaczęliśmy mecz, bo w początkowych minutach dostaliśmy karnego, którego udało się wykorzystać. No i tak sobie zawsze mówimy, że po strzelonej bramce ta koncentracja przynajmniej przez te pięć minut powinna być. No niestety, no trochę no popełniłem błąd przy wyprowadzeniu piłki. No i przez to padła bramka, no szkoda, ale z przebiegu meczu uważam, że mieliśmy też swoje sytuacje, które mogliśmy wykorzystać i wygrać ten mecz.
E, czasem, jest, czasem się mówi, jest takie powiedzenie, że nieraz lepiej dwóch poszkodowanych niż jeden martwy i w tym meczu dzisiaj e, kto był bardziej poszkodowany, Sandecja czy Górnik, że nie zdobył tych trzech punktów?
Fu, czy poszkodowany? No, obie drużyny chciały wygrać ten mecz, tak? Yy, wiadomo, Górnik jest spadkowiczem z Ekstraklasy, yy, gra u siebie, yy, wiadomo, chce wygrywać, wrócić, yy, ale uważam, że zagraliśmy dobry mecz, który naprawdę mogliśmy wygrać.
No ten początek sezonu naprawdę ciężki, dwóch spadkowiczów na rozkładzie jazdy. E, Jak ocenisz ten dorobek punktowy? Wiadomo, każdy chce wygrywać, no zamiast sześciu punktów są dwa, ale nie ma porażki, też chyba można się z tego cieszyć.
Yy, tak, no dwa mecze z byłymi ekstraklasowiczami nie przegraliśmy, zdobyliśmy, wiadomo, dwa punkty. Yy, Z tych dwóch meczy, no uważam, że można się cieszyć, tak? Yy, Teraz jedziemy na Resovię i tam będziemy walczyć o kolejne trzy punkty.
Dzięki i powodzenia.
Dzięki.